W tym odcinku chcę Wam pokazać, jak w prosty sposób wyciąć z obrazu przedmiot interesujący nas o nawet skomplikowanych kształtach, jak na przykład ten lis. Wiem, lis z ostatniego odcinka, ale można na nim dalej pracować. Co robimy? Przede wszystkim przybliżamy sobie obraz, aby było nam łatwiej zaznaczać odręcznym zaznaczaniem obszarów. Klikamy i odręcznie zaznaczamy teraz obszar, który chcemy wyciąć. Ta, je, jeśli nam się źle mm, da zaczep, to zawsze można go przesunąć, co jest bardzo fajne i korzystne w Gimpie. To w ogóle pousuwam, bo na co mi? Gdy kończymy, zaznaczamy z pierwszym zaczepem. Możemy zobaczyć rezultat naszej pracy. No jak widać, ja do końca tego nie zaznaczymy tak dokładnie, gdyż tego obrazu mi nie trzeba, ale wiadomo, że można dokładnie. Co teraz robimy? Klikamy prawym, edycja, wytnij. Jak widać, wycięło nam się to, co chcieliśmy. kontrol L, pokazują nam się warstwy. Usuń warstwę, bo ta nam nie będzie potrzebna. Warstwa, nowa warstwa. kontrol V, wklejamy. Jak widać, to jest oderwana warstwa. Teraz z nią nic nie możemy zrobić. Co dajemy teraz? Do nowej warstwy. No to właściwie nie potrzebujemy.
I oto nasz list znajduje się na nowej warstwie. No jak już mówiłam, trochę tu niedokładnie porobiłam. Jeśli równie, również Wam się zdarzy taki, taki rodzaj rzeczy, to możemy albo wymazywać niepotrzebne obszary gumką, albo bierzemy też kropelkę i rozmazujemy je. Jak, jaki gust i do, też do jakiego obszaru stanu rzeczy. Bo jak wiadomo, jeśli zbyt wielki błąd popełnimy, to łezką nie za bardzo. Wtedy już tylko gumką. Także mam nadzieję, że komuś ten poradnik się przydał. No to do następnego.